Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy przed Kościołem Ewangelickim na Placu Lutra. Chciałam Państwa zaprosić serdecznie na wielkie wydarzenie, koncert y, pieśni y, w nowych, bogatych, szeroko brzmiących aranżacjach, w zaskakujących aranżacjach.
Jest to miejsce znane wszystkim bielszczanom. Znajduje się tutaj jedyny w kraju pomnik księdza Marcina Lutra. To tutaj w tym kościele ósmego listopada o godzinie siedemnastej odbędzie się szczególny koncert. Muzyka wiary od baroku do hip-hopu. Zagra orkiestra kameralna Silesian Art Collective w składzie dwudziestosześcioosobowym. Zostanie poprowadzona przez maestro Mateusza Walacha, bielszczanina, bardzo zdolnego aranżera i dyrygenta. I zaśpiewa trzech solistów, w tym Beata Bednarz, bardzo znana w środowiskach polskiej muzyki gospel. Zagra Paweł Konik, obdarzony wybitnym głosem basowym i wreszcie hip-hopowiec Allen z Cieszyna. Jeszcze raz dla przypomnienia, koncert odbędzie się w Kościele Zbawiciela przy placu księdza Marcina Lutra w Bielsku Białej o godzinie siedemnastej w sobotę ósmego listopada.